Bardzo serdecznie, tak?
Dzisiaj ja wcielam się e, w kierowcę Mercedesa. E, ale nie pokazuję. Obok jest mój sąsiad, na wycieczkę pojechaliśmy e, no w podróż, e, ogarniał e, i, e, i bo
Pierdolnij no rozstał jak to
e, bo patrzyła lusterka jeb. <laughs> Działa. Sąsiad mówiłem, że obciążnik wyje- wjedzie tam przodem.
Nawet żeś tam nie zwyzywali, opluli, ocharchali i jeszcze nie chcę mówić co
Tak, ty niekiedy na odcinkach, co nie?
Tak.
Eee, pa, pa jak mu dał, pa jak mu dał. Jest moc.
O kurwa. Jasny.
I cyk, uszczelka poszła pod głowicą. O, o ja pieruna.
A tak
Pa, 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 pa.
Ma, e,
Pa, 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 pa. Pa.
Siema Sebuś. O, Sebuś odrzucił wiadro.
Siemanko, siemanko. Kurwa, z tak daleka. Co się drzesz tam, nie słyszę.
Ja tak, żeby cię przywitać.
Władka przepalimy, dawaj, o!
To na...
Kurwa, coś. Nie, szybko przybiegnij, przybiegnij, szybko.
Dobra, czekaj, już biegnę, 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 biegnę.
Szybko, bo karuzela śmierci.
O ja.
I odpuszczę mu. Tylko przegrzeć.
Jo, daj mu iść tam. Jo, po łące sąsiad.
Jo, szybciej będę. Dobra, zapomniałem, że on się szybko naddaje.
Mój Jezu!
Kraksa masakra, mój je.
Ja pierdzielę. Nie ma tak, nie ma tak dachować bez dachu, nie? Moim zdaniem tak ogromnym awansowałeś właśnie do e, top dwójki najlepszych sąsiadów tutaj w tym momencie, bo Naprawdę.
Dzięki. Dzięki, jesteśmy ex aequo, tak?
naprawdę wielki, wielki szacunek.
Zapomniałem, że on się nadaje.
Szok, szok, sąsiad w moim kurwa łącu dachował.
Oczywiście incydent wyszedł taki, że jestem debilem i nie przemyślałem tego. <laughs> Nie, no ale to jest proste. To jest prawda czysta, że no, nie przemyślałem, gram już tyle w tą, nie będę mówił brzydko grę. E, I
Jestem debilem, na 100% teraz każdy czarny moment jakieś intro, nie? Jestem debilem. Uświadom to sobie, sobie.
że właśnie tak, że y, jestem sąsiadem i jestem debilem. Happy New Year i te sprawy. E, no i miałem. Pa, pa, pa. Nigdy w ruskie nie leciałem. E,
Serio?
no, tak się już, tak się już zaślizgo, że ja masakra chyba jest z tyłu może być. Ja pieruna, kierownicę skręcono.
Pieruna, dzio.
Dej mu Boże, żebym przeżył. A teraz, a teraz by mnie tego nie zabiło. Uff, nie zabiło mnie. Jak pierun, jak mnie nosi syn.
O no chłopie, przecież ty teraz nie henia.
Ogień mu dał.
No to nie, no to mordo, to jest brąz zależy.
Dobra. Trzymaj to się tam.